Wrzesień. Nowe zagrożenia, nowe okazje, jak w tym wszystkim się odnaleźć, a przede wszystkim jak to wykorzystać. Właśnie na tym się dzisiaj skupimy. Przygotowałem kilka ciekawych metryk, o których dużo się nie mówi, a myślę, że warto, więc bez przedłużania lecimy z tematem. Słuchajcie, teraz przed nami mamy wykres jednomiesięczny Bitcoina na przestrzeni całej aktualnej hossy. I tutaj widzimy, że ostatni miesiąc był jak najbardziej zmienny. Myślę, że tego nie muszę mówić, każdy raczej to doświadczył na własnym portfolio. To, co teraz jest ważne, to fakt, że gdzieś tam na chwilę obecną zatrzymaliśmy się przy ostatnich szczytach, a będąc bardziej konkretnym, ich knotach. A teraz zeszliśmy sobie na wykres jednotygodniowy i to, na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że nadal znajdujemy się w byczej fladze, się w niej konsolidujemy z nacechowaniem na kierunek w dół. Z perspektywy tego interwału to najbardziej interesuje mnie 50-tygodniowa średnia krocząca, czyli ta niebieska tutaj linia, która na chwilę obecną znajduje się przy 96 tysiącach dolarów. Wielokrotnie na przestrzeni tej hossy przy większych korektach, bo to, co aktualnie ma miejsce, to nie jest większa korekta, to jest normalne takie odreagowanie, można powiedzieć, na chwilę obecną o około 10%, a duże korekty w tym cyklu sięgały do około 30%. I najczęściej tego typu korekty skutkowały formacją byczej flagi, która już powinna być znana i lubiana. Na przestrzeni tej hossy widzimy, że nie jest to formacja, która pojawiła się tam raz czy dwa, a wielokrotnie, tym bardziej na mniejszych interwałach, jak chociażby wykres jednodniowy. Chociaż na wykresie jednotygodniowym, na którym aktualnie się znajdujemy, nadal jest to jak najbardziej zauważalne. I widzimy, jak te bycze flagi często bywały zwieńczone spotkanie się z tą 50-dniową średnią kroczącą. A omówiliśmy perspektywę z interwału jednotygodniowego, to teraz zejdziemy sobie na czterogodzinny interwał, ponieważ tutaj dzieje się coś ciekawego, a mianowicie zaczęliśmy wybijać się powyżej 50-dniowej średniej kroczącej po spotkaniu się z wsparciem byczej flagi, powoli zbliżając się do ostatniego szczytu, a właśnie na tych lokalnych szczytach to lubi budować się płynność. W takim tradycyjnym podejściu to przyjęło się uważać, że powinno się stawiać stop lossy na ostatnim lokalnym szczycie bądź dołku, w zależności czy się longuje, czy shortuje. Tak więc mamy to. Do tego Fair Value Gap od 113 700 dolarów do 114 300. Co więcej, mamy tutaj 200-okresową średnią kroczącą, czyli raz jeszcze tą czerwoną tutaj linię, która znajduje się przy 114 627. Zatem w perspektywie krótkoterminowej to mamy ciekawy tutaj właśnie opór. Prawdopodobnie w tym tygodniu możemy się spotkać na bazie m.in. cykliczności oraz dzięki ruchom pewnej grupie inwestorów, o której później się dowiesz.
Co więcej, to oprócz przebicia 50-okresowej średniej kroczącej, przypominam, niebieskiej linii, to również z perspektywy czysto technicznej raz jeszcze wychodzi na to, że wybijamy się z trendu spadkowego potencjalnie. I to, co właśnie teraz usłyszałeś odnośnie perspektywy krótkoterminowej, będzie kluczowe, aby nawigować po reszcie tej analizy. A jak większość już prawdopodobnie wie, no to wrzesień jest najsłabszym miesiącem z wszystkich 12 miesięcy na przestrzeni ostatnich 12 lat. Zatem ewidentnie wchodzimy w wyjątkowy okres na przestrzeni całego roku i to jak najbardziej odzwierciedla się na emocjonalnym podejściu wielu graczy na rynku, od czego oczywiście na tym kanale trzymamy się z daleka. Tutaj interesują nas tylko zimne dane i zimne kalkulacyjne podejście do rynku. I do czego tutaj zmierzam? To fakt, że dużo, myślę, że większość komentarzy mówi, że wszyscy oczekują spadków, więc będzie alt season, będą wzrosty, nowe all-time high i tak dalej, i tak dalej. Ale no właśnie, gdy większość komentarzy mówi, że będzie alt season, pompa i tak dalej, no to zaczynają sami sobie przeczyć. Więc mamy tutaj tak naprawdę dwie strony, ponieważ kilku twórców również zaczęło się wyprzedawać na przestrzeni ostatnich tygodni, co na chwilę obecną wychodzi na dobrą decyzję, ale oczywiście nie mówię, że dalej tak będzie. Aby wyciągnąć bardziej prawdopodobne wnioski, to musimy zerknąć na kilka metryk oraz danych, jak i innych wskaźników, które sobie właśnie dzisiaj omówimy. Ale najpierw musimy wrócić do naszego kalendarza i przypomnieć sobie, że 35. tydzień, w który właśnie weszliśmy, to często historycznie był wzrostowym tygodniem, tym bardziej jeśli podejdziemy do tematu cyklicznie, biorąc pod uwagę czteroletnie cykle Bitcoina, no to słuchajcie, cofając się o 4 lata do 2021 roku, to Bitcoin urósł aż o 6% w zaledwie jeden tydzień, a jeszcze 4 lata temu, czyli już 8 lat temu, to tak naprawdę taki sam wynik był, ponad 6% raz jeszcze. A teraz cofając się o 12 lat od teraz, gdzie ta zmienność była zdecydowanie podwyższona i mniej przewidywalna, no to ten tydzień akurat był spadkowy. To i tak nie zmienia faktu, że na bazie trzech ostatnich cykli, no to 2 z 3 tych pierwszych tygodni września były wzrostowe, a i tak bardzo wyraźnie widać, że większość tych 35 tygodni było wzrostowych, otwierając przy tym przestrzeń do jeszcze bardziej namieszania w głowach emocjonalnych inwestorów, co już jest jak najbardziej zauważalne, ten taki zamęt pomieszany z euforią związaną z oczekiwaniem dotyczącym alt seasonu jeszcze w tym miesiącu oraz ze strachem z drugiej strony, że to jest ten najsłabszy miesiąc i że bessa jest gdzieś tam za rogiem. To ja nie dziwię się, że jest tyle tych emocji w powietrzu, ale myślę, że do całego tego zamieszania można podejść konstruktywnie i złapać się na tym, że właśnie, kurczę, może emocjonalnie podchodzę do rynku, może za dużo zainwestowałem, może nie do końca czuję się pewnie ze swoją strategią, albo po prostu z takim powierzchownym podejściem na ślepo się weszło w ten rynek. To sama świadomość tego może się przyczynić do wyciągnięcia wniosków i poprawy swojej skuteczności w długim terminie, co będzie prowadziło do optymalizacji swojej strategii i jej zyskowności, bo po to właśnie tutaj jesteśmy.
Wracając teraz na wykres jednotygodniowy, to nałożyłem na wykres mój autorski wskaźnik RSI Sport Plus i tutaj widzimy, że wraz z tym nowym tygodniem pojawił się nowy rodzaj sygnału, czyli wykrzyknik, o tutaj, który historycznie oznaczał osłabienie trendu. I widzimy, że ostatnim razem ten wykrzyknik pojawił się w połowie ostatniej byczej flagi, ostatniej dużej korekty. Co więcej, około miesiąc temu tutaj na wskaźniku RSI Sport Plus mamy bardzo wyraźnie zaznaczony breakout z wsparcia, czyli tej czerwonej tutaj linii oraz przebicie średniej kroczącej. I tutaj podkreślę, że każdy może odebrać ten wskaźnik z opisu pod tym materiałem, który teraz oglądasz. Znajdziesz go na dole. Zatem mając na uwadze to, co się dzieje na wykresie jednotygodniowym oraz pojawienie się tego nowego sygnału na moim wskaźniku, możemy zejść na interwał jednodniowy. I tutaj zrobiło się jeszcze ciekawiej, ponieważ po przebiciu 50-dniowej średniej kroczącej tym razem, to nie udało się wybronić tego poziomu i spadliśmy raz jeszcze na wsparcie tej byczej flagi, tworząc jeszcze bardziej wyraźny trend spadkowy, który jest również potwierdzony różnymi wskaźnikami. Widzimy, że na RSI zeszliśmy poniżej poziomu 50, który jest kluczowym poziomem, który nam pokazuje, kto aktualnie dominuje na rynku. Natomiast interesuje mnie tutaj reakcja RSI w najbliższym czasie z średnią kroczącą, ale żeby uniknąć jakichś fałszywych sygnałów, to wchodząc w ustawienia RSI Sport Plus znajdziemy ostatnio dzięki nowej aktualizacji, którą wdrożyłem, możliwość dodania nowego rodzaju średniej kroczącej, czyli Triangular Moving Average, TMA, i tego nie ma w tradycyjnej wersji RSI. Widzimy, że ta średnia jest teraz o wiele bardziej wygładzona, dzięki czemu możemy unikać fałszywych sygnałów. To tutaj widzimy, że to RSI jednak jest dosyć daleko od tej średniej kroczącej TMA. Tak więc reakcja RSI na tą TMA na przestrzeni września dużo nam powie odnośnie kolejnych potencjalnych dalszych kierunków Bitcoina. Co więcej, to ja jeszcze nie podzieliłem się z Wami szczegółami odnośnie tej nowej aktualizacji, dopiero co tam wspomniałem, ale myślę, że takim najgrubszym nowym elementem, który wdrożyłem, to są sygnały szczytów oraz dołków z konkretnym prawdopodobieństwem wyrażonym w procentach. Widzimy tutaj, że po najechaniu na ten sygnał pojawi nam się konkretne wytłumaczenie, dlaczego akurat w tym momencie pojawił się ten sygnał oraz jaka jest jego siła. Tutaj widzimy, że gdy Bitcoin kosztował około 120 tysięcy dolarów, to pojawił się wówczas umiarkowany sygnał szczytu z prawdopodobieństwem na poziomie 48%, ponieważ, tak jak mamy tutaj wyraźnie napisane, gdy RSI wynosiło około 68, to w 48% przypadków wyznaczyło to szczyt na bazie ostatnich 70 historycznych punktach zwrotnych na wykresie.
Ostatnim razem, gdy pojawił się ten sygnał, to był on idealnie na szczycie przed małą korektą, a wcześniej jeszcze, jak zobaczymy, to on nie pokazuje nam tylko szczytów, ale również prawdopodobieństwo wystąpienia dołka. I widzimy, że gdy Bitcoin kosztował 84 tysiące dolarów, to prawdopodobieństwo dołka wynosiło wówczas 60% i był to silny sygnał. Finalnie dołek został osiągnięty w okolicy 75 tysięcy dolarów, tak więc bardzo blisko. I myślę, że nieśmiało mogę powiedzieć, że na chwilę obecną to jest najbardziej zaawansowana wersja RSI, do której dostęp można na luzie odebrać za darmo. I zainteresowanych, tak jak mówiłem wcześniej, odsyłam do opisu pod tym materiałem, który teraz oglądasz. Co więcej, to 200-dniowa średnia krocząca, czyli ta czerwona linia o tutaj, przypominam, na wykresie jednodniowym, znajduje się na poziomie 101 tysięcy dolarów. Ta średnia, ona będzie jeszcze się podnosić, ale to, co możemy zauważyć, to fakt, że 50-dniowa średnia krocząca zaczęła już zawracać w dół. A jeśli zerkniemy sobie na sytuację tak zwanych FVG, czyli Fair Value Gaps, no to po ostatnim dużym spadku pojawiła nam się właśnie tego typu luka płynnościowa, która została w dużej mierze już dzisiaj wypełniona. Co więcej, to przenosząc się na wykres również Bitcoina na wykresie jednodniowym, ale z giełdy CME, gdzie powstają na przestrzeni m.in. weekendów też luki, które w ostatnim czasie wypełniają się z dużą, dużą skutecznością, no to dzięki dzisiejszej zmienności ta luka została już wypełniona, ale przypominam, że jeszcze poniżej 100 tysięcy dolarów, w okolicach 92 tysięcy dolarów nadal jest niewypełniona luka, co ładnie zazębia się nam z tą 50-tygodniową średnią kroczącą na wykresie tygodniowym oczywiście. No i co więcej, to luka przy 92 tysiącach dolarów na giełdzie CME również wiąże się z luką płynnościową, czyli raz jeszcze FVG na wykresie jednotygodniowym. To widzimy, że również tutaj jest tego typu luka, która nie została nawet częściowo wypełniona. Natomiast jeśli interesują Was bardziej szczegółowo omówione targety cenowe na przestrzeni Natomiast jeśli interesują Was jeszcze bardziej dogłębnie omówione targety cenowe, które mogą zostać osiągnięte na przestrzeni września, to kilka dni temu wrzuciłem 20-minutowy materiał, w którym tłumaczę właśnie na przestrzeni różnych interwałów, biorąc pod uwagę multum różnych danych, poziomy i strefy, które mnie interesują pod potencjalną reinwestycję. A jeśli interesują Was moje konkretne zagrania, to ja przypominam, że częścią z nich dzielę się na Telegramie, który również podlinkowałem Tobie w opisie pod tym materiałem. A idąc dalej, to patrząc po funding rate'ach, mamy tutaj bardzo wyraźnie zwizualizowane, kto aktualnie dominuje na rynku longujący czy shortujący. No i tak się składa, że w obliczu ostatnich spadków to ten funding rate nadal jest na stosunkowo wysokich poziomach. A tak się składa, że nawet wczoraj byliśmy na tak samo wysokich poziomach, jak gdy Bitcoin osiągał swoje nowe all-time high. I do czego tutaj zmierzam, to fakt, że na bazie danych to nadal większość aktualnie stawia na dalsze wzrosty.
A myślę, wiemy, co mówi statystyka odnośnie zyskowności większości graczy na rynku. I teraz, gdy widzimy, że dźwignia gra jak najbardziej kluczową rolę w obecnej sytuacji, no to warto zerknąć sobie na poziomy likwidacji i tutaj z pewnością możemy wyróżnić strefę między 115 tysiącami dolarów aż do 120 tysięcy dolarów na przestrzeni różnych interwałów. To właśnie w tej strefie może dojść do wielu, wielu likwidacji. A nawet ta strefa ostatnio poszerzyła się o poziom 114 tysięcy dolarów. A patrząc nieco szerzej na te likwidacje, to w ostatnich 3 miesiącach możemy zobaczyć, że największe likwidacje na tych niższych poziomach aktualnie znajdują się na ostatnich lokalnych dołkach, gdzie można wyróżnić tutaj poziom 106 808 dolarów. Natomiast na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy to w dużej mierze byliśmy w trendzie wzrostowym, więc nie mamy takiego szerszego podglądu na to, co rzeczywiście miało miejsce w szerszej jeszcze perspektywie. Dlatego zerkniemy sobie na 6 miesięcy wstecz. I tutaj możemy zobaczyć, że takich wyjątkowo wyraźnych puli likwidacji nie ma, oprócz tych najbliższych poziomów, o tutaj, co powiedziałem właśnie w okolicach 107 tysiącach dolarów, ale schodząc nieco niżej, to poziom 93 407 najbardziej się wyróżnia, no i ciekawie to się zazębia z tym, co wcześniej pokazałem na wykresach. Więc ewentualne odbicie, które byłoby jak najbardziej normalne, tym bardziej po ostatnich spadkach, powiązane co więcej z nadchodzącym spotkaniem FOMC, na którym najprawdopodobniej dojdzie do długo wyczekiwanej obniżki stóp procentowych w Stanach, no to ta zmienność może być jak najbardziej duża, tym bardziej biorąc pod uwagę cykliczność, którą wcześniej omówiłem odnośnie tego pierwszego tygodnia września, no to obecny tydzień oraz następny to wcale nie muszą być takie złe, jak może się wydawać na pierwszy rzut oka. Natomiast druga połowa września to jest okres, który mnie interesuje pod reinwestycje, ale tylko jeśli reszta czynników w mojej strategii będzie również sprzyjała reinwestycji oraz nawet potencjalnie otwieraniu longów. Następnie przechodząc do analizy on-chain, to mamy tutaj tak zwane Spent Output Age Bands. I to nam pokazuje, jak stare bitcoiny zostały ostatnio przeniesione, czyli transferowane z jednego portfela na drugi. I tutaj to, co mogło przykuć uwagę w ostatnim czasie, to pewna konkretna grupa, która jest zaznaczona tutaj na pomarańczowo takim kwadracikiem, czyli bitcoiny w wieku od jednego dnia do jednego tygodnia były ostatnio przenoszone, co idealnie wiąże się z ostatnim lokalnym dołkiem. I było to około 250 tysięcy bitcoinów, więc mały transfer to nie był. I w tych grupach możemy wyróżnić jeden konkretny adres. I w tych konkretnych grupach możemy wyróżnić jeden adres, który mógł zawyżyć te liczby. I to nie jest portfel, który jest jakoś tutaj oznaczony na żadnych platformach, więc możliwe jest. Więc mamy tutaj trzy potencjalne scenariusze, z czego pierwszy, czyli potencjalna presja sprzedażowa. Jeśli te bitcoiny były wysyłane na nieoznaczony portfel giełdowy, to sprzedaż w takiej sytuacji miałaby sens, ale tutaj również podkreślę, że nie do końca, ponieważ bywa również tak, że giełdy stanowią rolę Skarbca, szczególnie w ostatnich dla różnych firm bądź instytucji. I to byłby już drugi scenariusz, czyli neutralny, czyli najzwyklejsze przeniesienie środków z jednego portfela na drugi. No i pozytywny scenariusz w tej sytuacji to byłoby przygotowanie płynności, na przykład aby wykorzystać te bitcoiny jako zabezpieczenie w pożyczkach bądź derywatach. Ale i tak w tej sytuacji mamy za mało kontekstu, aby wyciągnąć jakiekolwiek wnioski, więc potraktujcie to bardziej jako ciekawostkę. W temacie danych on-chain to kolejna metryka, która jest dla mnie szczególnie ważna na przestrzeni września, to jest Net Realized Profit and Loss, który pokazuje nam raz jeszcze, kto aktualnie dominuje na rynku, ale z nieco innej perspektywy, czyli kto sprzedaje w zysku bądź w stracie. A gdy większość sprzedaje w stracie, no to jak tutaj bardzo wyraźnie mamy pokazane, często były to dobre momenty na wchodzenie na przekór tego, co robi większość. A tak się może okazać, że w ostatnim czasie jasne, te realizowane zyski były duże, ale ich presja sprzedażowa zaczęła bardzo maleć w ostatnim czasie. A zagłębiając się w to, kto rzeczywiście sprzedaje, to przyda nam się metryka Long Term Holder Supply Change, czyli zmiana podaży u długoterminowych inwestorów. I tak się składa, że oni ostatnio mocno się wyprzedawali, a oni, patrząc po danych historycznych, umieli się wyprzedawać w dobrych do tego momentach. A w ostatnich dniach ta ich presja sprzedażowa nieco urosła, co na pierwszy rzut oka może przypominać sytuację z początku roku, gdzie Bitcoin przebijał 100 tysięcy dolarów, była euforia na rynku, niektóre alty zaczęły skakać, no to ci długoterminowi inwestorzy wówczas się wyprzedawali, zrobili sobie małą przerwę, po czym podobnie właśnie jak teraz wrócili do kolejnej wyprzedaży i miało to miejsce przed falą reinwestycji, również w stosunkowo optymalnych do tego momentach, ponieważ im się nie spieszy, patrząc po tej metryce, na spokojnie akumulują w dobrych do tego momentach i jeśli ich zmiana sentymentu byłaby widoczna poprzez rzeczywiste zakupy, to ja z pewnością nie będę tego ignorować. Natomiast trzeba przyznać, że i tak ta ich presja sprzedażowa w ostatnim czasie była znikoma w porównaniu do ich wyprzedaży na początku tego roku, czyli na ostatnim szczycie przed większą korektą oraz na przestrzeni lutego i marca zeszłego roku, to ich ta presja sprzedażowa była o wiele, wiele bardziej intensywna. Na chwilę obecną można stwierdzić, że ich wyprzedaż była mniej więcej w połowie dwóch ostatnich wyprzedaży. Ale kto kupował od tych długoterminowych inwestorów, to bardzo wyraźnie zobaczymy raz jeszcze na Short Term Holder Supply Change, czyli zmiana podaży u krótkoterminowych inwestorów. I tutaj widzimy, że oni z chęcią nakupowali więcej tych bitcoinów od długoterminowych inwestorów w ostatnim czasie. W okolicy ostatniego dołka bardzo ładnie się wyprzedali, z pewnością napędzali ostatnie wzrosty. I gdy również z tej strony dojdzie do zmiany sentymentu z byczego na niedźwiedzi, który będzie widoczny przy masowej wyprzedaży, docelowo najlepiej jakby to było potwierdzone wskaźnikiem Net Realized Profit and Loss, tak jak to było na końcu ostatniej korekty. Do tego, jeśli by się zaczęły pojawiać ujemne funding rate'y, to z pewnością bym zaczął poważnie myśleć o reinwestycji oraz ewentualnych longach. Powtarzam, na przekór temu, co robi większość.
A na chwilę obecną to dane ewidentnie wskazują na to, że większość dalej obstawia wzrosty, a patrząc po sentymencie, chociażby biorąc pod uwagę komentarze, o których wcześniej mówiłem, gdzie większość komentarzy mówi o tym, że większość spodziewa się spadków, więc będą wzrosty, no to sami sobie tym przeczą, a patrząc na wskaźnik Fear and Greed Index, no to widzimy, że ten sentyment jest idealnie w połowie, w strefie neutralnej. Wczoraj zeszliśmy trochę w strefę strachu, ale tak czy siak na chwilę obecną jesteśmy idealnie w połowie. Idąc dalej w temacie krótkoterminowych inwestorów, to ich zrealizowana cena, czyli uśredniona cena zakupowa w ostatnim czasie, na chwilę obecną znajduje się przy 109 157 dolarach, czyli idealnie gdzie teraz właśnie Bitcoin siedzi. No to po tej prostej metryce możemy zobaczyć, że wkrótce ta zmiana sentymentu u krótkoterminowych inwestorów może się zmienić, jeśli byśmy zaczęli schodzić poniżej tej ich zrealizowanej ceny, a akumulacja bądź po prostu polowanie na wchodzenie w pozycję poniżej tej zrealizowanej ceny krótkoterminowców, no to często, szczególnie na przestrzeni aktualnej hossy, było bardzo dobrym ruchem, co zresztą i tak pokazywałem na tym kanale nieraz. Historia pokazała, że opłacało się być na bieżąco z tym, co tutaj wrzucam i ja nie zamierzam tego zmieniać. Tak jak powiedziałem na początku, to znajdujemy się w jak najbardziej wyjątkowej sytuacji, wręcz można powiedzieć, że w rekordowo wyjątkowej sytuacji, bazując na wrześniu, co również oznacza, że czas i skupienie powinno być na zdecydowanie podwyższonych poziomach odnośnie rynku w obecnym miesiącu chociażby. Z dwóch powodów. Po pierwsze to ochrona kapitału, a po drugie to polowanie na różnego rodzaju okazje. I tą puentą z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnym materiale już niedługo na tym kanale, tak więc do zobaczenia i cześć.